Dzisiejszym odcinku wytłumaczę Wam, jak działa ta gra 3D w Scratchu. Mamy 5 duszków. Jeden się nazywa Map, czyli mapa. Drugi to player, gracz. Tutaj jest sensing, sam nie wiem, co to znaczy. Nazwałem tak, może dobrze. Tutaj draw. I tutaj, a zapomniałem to nazwać, ale to będzie nasz wskaźnik, taki wskaźnik. Jak widzicie, tutaj jest ten wskaźnik i tak działa ta gra 3D. I dzisiaj właśnie Wam wytłumaczę, jak ona działa. Więc w duszku map nic ciekawego nie mamy. Tylko taki bloczek, który robi, że nasza mapa jest na środku i jest niewidoczna. A jeszcze ogólnie to używam tutaj nie Scratcha, tylko Penguin Mod, nie wiem, jak to się mówi, ale to tylko dlatego, że tutaj można sobie przyciemnić, bo zobaczcie, jak tutaj jest jasno. Teraz jest lepiej. A i jeszcze mam tego Penguin Moda, bo tutaj można ten. A nie wiem, czy to ma. Może tak. O, no. Tutaj mam, że jak kliknę, to wtedy mogę obracać, ile chcę, myszką, kursorem, a mi nie wyjdzie z tego tutaj, gdzie mam moją grę. Więc to jest fajne dosyć. No to tutaj mamy gracza. No to na początku ma być w... Poczekajcie. Jak to się nazywało? No, można nazwać to obrót na zero. Direction na zero. I ma pójść na środek gracz. I ma też no, być niewidoczny, bo nie chcemy go widzieć tutaj. Nie? I wtedy tutaj nadaje na wiadomość sense i czeka. A zaczekajcie, może sobie zmienię na polski język, żebyście dobrze tutaj. O. I ustaw speed na 1. I to ustawia szybkość naszego gracza w tej grze 3D. I tutaj zawsze ustaw mouse turn na X myszy i obróć o mouse turn stopni. No to oznacza, że jeśli ruszamy sobie myszką, to to nam obraca gracza po tej mapie. A jeśli klawisz W naciśnięty, to wtedy move speed. Tutaj move, czyli przesuń o speed. I tutaj speed mamy zaznaczone na speed. Speed, speed. I tutaj jest, że na 1, czyli tu 1 jest.
A jeżeli dotyka map, to zmień kostium na hitbox. Tak, tu jest hitbox, żebyśmy nie utknęli w ścianie. I jeśli dotyka map, no to właśnie jeszcze przesuń o -1 razy speed. To robi, że zobaczcie, nie wejdziemy przez ścianę. Teraz duszek sensing. I tutaj, kiedy otrzymam sense, to było z playera tutaj, nadaj komunikat sense. I kiedy otrzymam sense, to wtedy sense. I nadaj komunikat draw i czekaj. I to oznacza, że wtedy jak jest to sense, to uruchamia nam ten bloczek. I nadaje komunikat draw, ale później wam pokażę, do czego on był. A tutaj mamy, kiedy kliknięto flagę, niebiesko tu jest, niebieska w Penguin Mod, ustaw duch na 100, czyli ma ukryć tego sensing, bo też nie chcemy tego widzieć. I tutaj definiuj sense. I tutaj mamy, poczekajcie, tylko włączę. Tutaj macie listę dystansów. Tak, dystansów. No i tu jest, że ma wszystko usunąć z tych dystansów. Kliknę teraz. Widzicie? Wszystko się usunęło. I ustaw dystans na 0. I wtedy będzie ustaw angle, nie wiem, jak to się czyta, na minus 48. To raczej, to tak słabo będę wiedzieć, co to robi, dlaczego. I tutaj powtórz 96 razy. I niestety nie wiem, czemu to jest 96. Może mi się coś przypomni. Ale tu jest ustaw dystans na 0 i idź do player, tak? Czyli jak macie playera, to ten sensing idzie do niego i ustawia kierunek na player plus angle offset. Czyli z tym. Czyli to może być 48. A player ma 0. Tak to wyjdzie 48. I tego też nie wiem niestety, dlaczego tak tu jest. I powtarzaj, aż dotyka map lub dystans równa się 80. Czyli jak sensing dotyka map, to wykonuje to coś lub dystans równa się 80. Ta nasza zmienna dystans. To wtedy ma przesunąć jeden rok.
Nie. No bo jak ma nasz sensing ustawiony direction do playera i angle offset, to wtedy rusza o jeden blok. I też nie jestem pewny, czy dobrze to mówię, że chyba wtedy nie przeleci przez tą mapę, bo przesunie jeden krok. Tego jeszcze nie jestem pewien. I zmień dystans o 1. Czyli kiedy dotyka mapę, to ma zmienić o 1. Teraz zobaczcie. I nasz dystans. Teraz obracam się. Zaczekajcie, obracam się. Zmienia się. Widzicie to? Ta zmienna zmienia się, jak ja ruszam kursorem, kamerą w grze. I właśnie zmień dystans o 1 i dodaj dystans do dystansów. Czyli tą zmienną, czyli na przykład tutaj, jak widzicie, 2, ma dodać do tej listy. O, tu już jest nawet 2 dodane do tej listy, widzicie? Tu jest 2 dodane. I zmień angle offset o 1. I z tego, co rozumiem, to chyba to ten sensing ma poruszać się w prawo, lewo, w prawo, lewo. Tylko dlatego, że jest tutaj wykonaj bez odświeżania ekranu, to to tak szybko robi, że tego nawet nie widać. Widać, jakby to stało w jednym miejscu, a to się rusza w lewo i w prawo, w lewo i w prawo. I jak rusza w lewo i w prawo, to to no, rusza aż do mapy i mierzy odległość od sensing o playera. No, odległość od playera a sensing. Jak odległość, czyli dystans, równa się 50, czyli daleko jest mapa. Mapa jest dalej od gracza, daleko bardzo. To później pokażę, właśnie teraz. O, tu macie draw. I tutaj, kiedy otrzymam draw, draw. I tutaj ma iść tam. Tutaj macie koordynaty takie. I to wam pójdzie chyba do rogu gdzieś.
I ma ustawić rozmiar pisaka na 5 i ustawić kolor na jaki chcecie. Jaki chcecie, żeby wasze ściany były w tej grze 3D. I wyczyść wszystko, bo nie chcecie, żeby pewnie poprzedni obraz z gry był na przykład sekundę później, kiedy się obrócisz. I podnieś pisak, żeby cię teraz nie rysował ścian, bo to może się źle skończyć. I ustaw kolumn na 1, czyli kolumna, to jak widzicie tutaj są takie kolumny. I z kolumn powstaje ta cała ściana w tej grze 3D. I tutaj powtórz długość distances razy, czyli jak długa jest ta lista, czyli 96, można tu nawet wpisać 96, w sumie nie, chyba nie. I to wam ustawia jasność na właśnie tutaj 100 minus element kolumn z distances razy 5 i razy podzielić przez 50, 80. O kurde, coś pomieszałem chyba. A ten element column z distances to, czyli kolumn jest 1, czyli element pierwszy 8. Jak tutaj widzicie, 8. Ustaw Y na minus 120 podzielić przez element column z distances, czyli znowu 8. A później 8, 8, 7, 7, 8, tutaj jak widzicie na mojej liście tutaj w distances. No to będzie tak, no to tutaj podzielić, dlatego że jak dystans będzie większy, to ściany będą malować mniejsze. Bo jak coś jest dalej, to jest mniejsze, a gdy bliżej, to większe. No i przyłóż pisak i ustaw Y na 120 i to samo, co przed chwilką tłumaczyłem. I zrobi nam pierwszą kolumnę. I podnieś pisak, zmień X o 5 i zmień kolumn o 1 i teraz rysuje nam kolejną kolumnę i robi wszystko od nowa. I tak powstają te wszystkie kolumny. I to nawet może być wszystko w tym filmiku. Jak macie jakieś w ogóle pytania, to możecie zadać je w komentarzach. I ja jeszcze wam na koniec pokażę tutaj ten, jak on był, wskaźnik. No to tutaj, kiedy klikniemy tą niebieską flagę, no to ma... Tutaj jest Z Turbo Warp. Tutaj takie, że ma nam zablokować właśnie ten kursor, że nie wyjdzie nam spoza gry tutaj. Tutaj na przykład tak nie wyjdzie nam. I ma pójść na koordynaty 0, 0 i jest na 0, 0. Teraz kliknę i mogę ruszać tutaj grą. No i tak cała gra, ta gra 3D działa. Więc mam nadzieję, że mnie zrozumieliście i trzymajcie się. Pa!